Witam Was, moi kochani. Wyjmujemy już kartę na 14 stycznia. I od razu powiem Wam, że wyszła nam bardzo sympatyczna karta Paź Buław. Ta karta zapowiada jakieś nowe początki, nowe przyjaźnie, dobre wiadomości. Sprawy związane z dziećmi mogą również być istotne tego dnia, a także sprawy związane z naszymi zwierzętami. Dobrze, zaraz wrócimy do czytania. Oczywiście jest to, kochani, czytanie ogólne, więc nie będzie ono rezonować z nami wszystkimi i tak samo. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne. Możemy zrobić taki seans tarota bez limitu czasu i pytań, albo odpowiem na Wasze jedno pytanie dotyczące jednego zagadnienia, jednej sfery Waszego życia. Zapraszam Was również na prywatne kursy tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani. Chcielibyście nauczyć się samodzielnego wróżenia, <clears throat> a dzięki pracy z kartami pogłębić też swą intuicję i dar jasnowidzenia. Zajmuję się również reiki oraz jajowaniem, czyli oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania, dzięki czemu możemy usunąć z naszego życia negatywną energię, podczepy, uroki, klątwy, klątwy rodowe i wampiry energetyczne. <clears throat> Zwłaszcza tych ostatnich jest sporo, więc myślę, że warto chociaż raz w życiu takie oczyszczanie zrobić, bo dzięki niemu możemy znacznie polepszyć nasze życie, życie naszych bliskich i nasze wzajemne relacje. Kochani, jestem Wam bardzo wdzięczna za Waszą obecność na obu moich kanałach, zarówno na moim TikToku, jak i na moim YouTubie Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Bardzo proszę Was o wyświetlenia, polubienia, subskrypcje, komentarze i udostępnienia, zwłaszcza mój kanał YouTube'owy <clears throat> bardzo potrzebuje Waszej aktywności. Przepraszam za ten głos. <clears throat> Ponieważ aby odblokować na nim wszystkie funkcje, muszę uzbierać co najmniej 1000 subskrypcji. A jak sami widzicie, do tego jeszcze sporo mi brakuje. Kochani, na tym kanale YouTube'owym znajdziecie także czytania na rok 2026, zarówno czytanie ogólne, jak i dla poszczególnych znaków zodiaku oraz na styczeń. Są one oczywiście również na moim TikToku. Tylko czytania na rok są za długie, abym mogła je udostępnić również na TikToku. Kochani, piszcie też w komentarzach, jak te czytania z Wami rezonują, jakie tematy Was interesują, spod jakiego znaku zodiaku jesteście. No i wciskajcie te dzwoneczki, aby otrzymywać powiadomienia o moich kolejnych czytaniach.
Dobrze, więc wracamy do tematu. Czytanie na 14 stycznia. Jak już powiedziałam, wyszedł nam paź buław. Zapowiada się dzień taki przyjemny, o miłej atmosferze. Możemy cieszyć się różnymi drobiazgami. Możemy patrzeć na świat oczyma dziecka. Ta karta również namawia do tego, abyśmy byli właśnie bardziej tu i teraz, ponieważ pamiętajmy, że tak naprawdę nic innego nie istnieje, tylko chwila obecna. To nie znaczy, że mamy zapomnieć o przeszłości albo nie planować przyszłości, ale róbmy to będąc, kochani, w tu i teraz. Zwróćmy tego dnia szczególną uwagę na sprawy związane z naszymi dziećmi. Mogą one być szczególnie istotne, a także z naszymi zwierzętami domowymi. Ktoś z nas może zdecyduje się na powiększenie rodziny, więc i ten dzień bardzo temu sprzyja, więc kochani, jeśli chcecie, to bierzcie się do roboty, a jeśli nie, to zwróćcie na to uwagę, bowiem randki i spotkania tego dnia mogą być namiętne i gorące. Również nasze życie intymne może ulec ożywieniu. Kochani, warto starać się o adopcję, jeśli tego pragniemy, ponieważ będzie ona dla nas owocna. U niektórych również na świat może przyjść dziecko tego dnia w naszej relacji lub w rodzinie, albo może właśnie zawitać do naszego domu dziecko adoptowane, albo jakieś zwierzątko, które zdecydowaliśmy się przygarnąć, być może zmarznięte, niechciane, głodne zwierzątko z ulicy albo ze schroniska. Kochani, na pewno nowa istotka ożywi nasze życie, wniesie do niego dużo radości i będziemy mogli życiem cieszyć się jeszcze bardziej niż do tej pory. Tego dnia możemy poznać osobę, która stanie się naszym dobrym przyjacielem, albo nawet kimś więcej. Więc warto zwrócić uwagę na nowo poznane osoby. Mogą być od nas dużo młodsze, a jeśli nie, to takie młode duchem. Nie mylmy tego z młodą duszą, bo to nie jest to samo. Młode duchem, czyli radosne, ciekawe świata, pełne entuzjazmu, mające różne pasje i je realizujące. Osoby, które mogą również wnieść dużo natchnienia i nowej energii do naszego życia, takiej pozytywnej, takiej optymistycznej, mogą sprawić, że nasze życie nabierze barw. Nasze nowe relacje mogą zacząć się od przyjaźni, od miłego spędzania czasu. Możemy też poznać kogoś w związku z jakimiś sprawami związanymi właśnie z naszym zwierzątkiem albo z dzieckiem, na przykład w przedszkolu, w szkole, albo podczas spaceru, na przykład z dzieckiem lub z pieskiem, w schronisku lub w jakikolwiek inny sposób. Oczywiście u każdego będzie to inaczej. Zwróćmy uwagę, czy z naszymi dziećmi wszystko jest w porządku, czy nie potrzebują naszej pomocy, większego okazywania miłości, ciepła, czy nie czują się osamotnione i czy nie dzieją się w ich życiu jakieś sprawy, o których nie wiemy. Paź buław zachęca do działania. Może mówić o jakichś nowych działaniach, realizacji nowych planów, wejścia na jakieś nowe drogi, korzystania z jakichś nowych możliwości. Uważajmy jednak, aby nie podejmować pochopnych decyzji, właśnie pod wpływem takiego młodzieńczego entuzjazmu, zapału i abyśmy też szybko z czegoś nie zrezygnowali, bo jest to energia buław taka początkowa i niedojrzała, może więc jej towarzyszyć słomiany ogień. Również jeśli ktoś będzie nas podrywał, proponował nam wejście w nową relację, to również, kochani, zwróćmy uwagę właśnie, czy nie jest to osoba niedojrzała, szukająca przygód, wrażeń, która po prostu chce się cieszyć życiem, bawić, a niekoniecznie wchodzić w stały związek. Oczywiście, jeżeli mamy podobne plany i my sami nie chcemy wchodzić w stały związek, no to okej, tak? Ale gdybyśmy szukali właśnie takiej relacji stałej i trwałej, no to niekoniecznie musi to być właśnie osoba odpowiednia do tego, ale nie jest to wykluczone, bo tak jak powiedziałam, związek może zacząć się szybko, z takim zapałem, z pociągiem seksualnym. Możemy się dobrze czuć w swoim towarzystwie, możemy się dobrze razem bawić, a z czasem może się to oczywiście rozwinąć w coś więcej i w coś głębszego. Tym bardziej, że przecież zmieniamy się, dojrzewamy, uczymy się.
Kochani, jeżeli chodzi o pracę, finanse, właśnie mogą nas czekać jakieś nowe początki, jakieś dobre wiadomości również tego dnia mogą do nas przyjść różnego rodzaju. Uważajmy właśnie, abyśmy podejmowali decyzje przemyślane, ponieważ po prostu możemy dać się oszukać, będąc w energii pazia buław, tak? Albo ktoś niedojrzały może nam coś zaproponować, tak właśnie pochopnie, albo pod wpływem entuzjazmu, jakiejś po prostu takiego impulsu, tak? I niekoniecznie musi to być coś stabilnego, coś, na czym można polegać. Więc zwróćmy, kochani, na to uwagę. Niemniej jednak mogą przyjść do nas jakieś nowe szanse, możliwości, szansa wejścia na nową drogę, która może przynieść oczywiście dużo dobrego w naszym życiu. Bądźmy po prostu ostrożni w naszych decyzjach. Jeśli chodzi o naszą energię, powinniśmy być ożywieni tego dnia, właśnie radośni, cieszyć się drobiazgami, możemy odzyskać naszą energię, witalność, poczuć się lepiej. U niektórych może nastąpić poprawa zdrowia, albo możemy zacząć coś, co się do tego przyczyni w paziu buław, ponieważ są to takie początki. Możemy zmienić nasze odżywianie, albo zacząć ćwiczyć, biegać, uprawiać jogę. Uważajmy właśnie tylko, kochani, na to, aby nam zapał szybko nie przeszedł. W naszych stałych relacjach, jak już powiedziałam, sprawy związane z dziećmi mogą być istotne. Możemy też wspólnie zastanawiać się nad tym, czy chcemy powiększyć rodzinę o dziecko albo o pieska lub kotka. Jak już powiedziałam też wcześniej, dziecko może w naszym życiu się pojawić. Możemy też poznać oczywiście osobę, która ma już dzieci, albo my mamy i po prostu poznając kogoś, nie wchodzimy do związku sami, tylko właśnie razem z naszym dzieckiem lub dziećmi. Kochani, jeżeli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę zachęta. Dziś zadzwoń do przyjaciela. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest więcej. Karta przypomina Ci, abyś nawiązał dziś kontakt z jakąś osobą. Masz możliwość wyciągnąć do kogoś pomocną dłoń, a Twój jednorożec będzie szeptał do Twego ucha. I afirmacja dla nas na 14 stycznia. Otwieram się dziś na innych. Tak więc, kochani, bądźmy otwarci na nowe, cieszmy się życiem. Ta karta sprzyja właśnie otwieraniu się <clears throat> na nowe relacje, nowe przyjaźnie, nowe możliwości.
I zwróćmy uwagę, czy nie warto odezwać się do kogoś, z kim nie mamy na przykład od jakiegoś czasu kontaktu. Jeśli czekamy na jakiś kontakt, również warto się odezwać. Karta zachęta właśnie nas do tego zachęca. Może się także okazać, że ktoś, z kim od jakiegoś czasu kontakt się urwał, potrzebuje naszej obecności, naszej pomocy, naszego wsparcia. Może po prostu wstydzi się poprosić o pomoc, albo po prostu jest tak zaabsorbowany swoimi problemami, że po prostu o tą pomoc nie prosi, tak? Zwróćmy więc na to uwagę. A jeśli ktoś na przykład jest blisko nas, kto nam się podoba, również warto zachęcić tą osobę do kontaktu, bo może jest to ktoś nieśmiały. Dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie tego czytania. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.